Rafał Trzaskowski po raz kolejny znalazł się w ogniu krytyki. Tym razem nie ze strony opozycji, lecz własnego obozu. Jak pisze Renata Grochal w Newsweeku, Koalicja Obywatelska po wyborczej porażce postanowiła upokorzyć swojego kandydata na oczach całej Polski. Donald Tusk, który miał wierzyć w sukces Trzaskowskiego, dziś sam przyznaje w gronie współpracowników, że to było nie do wygrania. Mimo to właśnie jego wystawił, z partyjnej lojalności, a nie z przekonania. W Koalicji Obywatelskiej narasta frustracja. Radni buntują się przeciwko prezydentowi Warszawy, a w partii coraz głośniej mówi się, że Trzaskowskiemu brakuje pomysłu na siebie. Nie może już kandydować w Warszawie, a na prezydenta Polski nikt go trzeci raz nie wystawi. Dziś wygląda na to, że dawny złoty chłopak Platformy został przez własne środowisko przysypany papierami. Tak, żeby o nim po prostu zapomniano. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z najnowszymi informacjami.